Cześć wszystkim! Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować zestaw LEGO Technic o numerze cztery dwa zero zero sześć Koparkę. Zestaw pojawił się w sklepach około lutego dwa tysiące trzynastego roku. W skład zestawu wchodzi siedemset dziesięć klocków, zestaw naklejek oraz instrukcja składająca się z dwóch książek do modelu A. Instrukcję do modelu B można pobrać ze strony LEGO Technic, do której link znajduje się w opisie. Do zestawu można podłączyć części Power Functions, dzięki czemu funkcje ramienia będą zmotoryzowane. Będzie nam wtedy potrzebny pojemnik na baterię, przełącznik oraz średni silnik. Gąsienice oczywiście są ruchome, a kabinę można obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni. Ramię można podnosić, zginać w połowie, a chwytak można otwierać i zamykać. Tak więc to wszystko na dziś. Dzięki i do zobaczenia.